Марія, Діва чистая, Пресвятая Богородице, радуйся, невісто не. Не умру, но жив буду і повім діла Господня. Господь явися нам, благословен гряди во ім'я Господне.
Zbudowana w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku drewnianą cerkiew grekokatolicka pod wezwaniem świętego proroka Eliasza w tysiąc dziewięćset pierwszym roku została przemianowana na świętego Michała. Spłonęła w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, a na jej miejscu postawiono kościół rzymskokatolicki. Z inicjatywy księdza Andrzeja Żurawia i parafian w latach dwa tysiące czwarty do dwa tysiące szóstego zbudowano nowa świątynię z cegły. Ikonastas wykonał Władysław Sowa, a freski ścienne Marek Abian. Obok stary i nowy cmentarz. Kilka ciekawych nagrobków z nagrobkiem artysty rzeźbiarza Andrzeja Wiesilewskiego Połoniny.
Слава вишній Богу і на землі мир, чоловіці благоволення. Слава вишній Богу і на землі мир, чоловіці благоволення. Господи, усні мої отверзиши уста моя, возвістять хвалу Твою. Господи, усні мої отверзиши уста моя, возвістять хвалу Твою.
Szczawne, cerkiew wraz z dzwonnicą. Nad zachodnią częścią babińca znajduje się wieża o konstrukcji słupowo-ramowej i prostych ścianach. W nawie strop z fasetą, natomiast w pozostałych pomieszczeniach sufity. Sanktuarium wydzielone ikonostasem. W babińcu znajduje się nadwieszony chór muzyczny z wybrzuszonym parapetem o pełnej balustradzie. Na ścianach, sufitach i balustradzie chóru polichromia figuralna i ornamentalno-roślinna. Dzwonnica z tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku drewniana, oszalowana, konstrukcji słupowej z roku budowy cerkwi, remontowana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim, ulokowana na osi cerkwi. Trzykondygnacyjna, poszczególne kondygnacje oddzielone daszkami okapowymi, kryta blachą na dachu kalenicowym, zwieńczona hełmem.
Obok obecny cmentarz parafialny. Przy południowej ścianie babińca dwa nagrobki starego cmentarza cerkiewnego, Honoraty Pietrownej Lewickiej, Sergieja Kałużniackiego oraz grób Maksymiliana i Celestyny Groblewskich z dziewiętnastego wieku. Przed wejściem do cerkwi znajduje się kamienna płyta głaz z widoczną datą, tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewięć. Według miejscowych przekazów pod nim znajduje się inna data, która ma wskazywać na rok budowy poprzedniej świątyni w tym miejscu.
Cerkiew grecko-katolicka pod wezwaniem świętego Mikołaja w Rzepedzi wzniesiona została w roku tysiąc osiemset dwudziestym czwartym. Położona jest na niewielkim wzgórzu, na cmentarzu grzebalnym, otoczona murem z dzikiego kamienia z drewniana bramką. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym cerkiew została przejęta na własność przez państwo. Przekazano ją w użytkowanie rzymskokatolickiej parafii w pobliskiej Komańczy. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym cerkiew wróciła do swej pierwotnej roli i stała się filialną cerkwią grecko-katolicką. Na cmentarzu cerkiewnym nagrobek Iwana Warchoła zmarłego w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, kamienny, na cokole płaskorzeźba świętego Mikołaja, w zwieńczeniu krzyż, wykonany przez kamieniarza z Brusna Starego. Pochowany jest tu również Stanisław Niezabitowski, oficer Wojska Polskiego podczas Powstania Listopadowego, a późniejszy właściciel Rzepedzi. Jego neogotycki nagrobek znajduje się w północnej części cmentarza cerkiewnego.
Cmentarze, cmentarze, wiele bieszczadzkich cmentarzy, niczym relikt przeszłości, stanowi do dziś świadectwo nie tak odległych jeszcze czasów, a już minionych. Zapomniane, opuszczone, zarośnięte, rozkradzione przez złomiarzy, są dziś często jedyną pamiątką po istnieniu licznych niegdyś w Bieszczadach wsi. Te, które zostały po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym nadal użytkowane, są w nieco lepszym stanie. Te, które są często jedynym znakiem po dawnej wsi, i składają się czasem z jednego nagrobka i resztek kamieni czy podmurówki zniszczonej cerkwi, otoczone starodrzewiem.